Cześć, ja mam na imię Wojtek, to jest kanał Za Kółkiem, a w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy pojadę ciężarówką Ford. To jest model F-Max i zobaczymy, jak się tym jeździ. Tu mamy Forda F-Maxa. Całkiem schludnie, mały tunel jest, cup holderki są. Pokaż, jak to się otwiera. No tutaj mamy chyba opcję z Renault, że otwieramy z procą, bo tutaj nie jest za dużo, tutaj są ostre krawędzi. No tutaj to jest porównywalne do Renault. Ale nie można mieć wszystkiego. Schowki, pokaż. Otwierane jak w Volvie starym. Ale pojemność jest, ty, przelotowy jest. To pierwszy raz widzę. A, bo łóżko się podnosi i później jest dostęp do wszystkiego. AdBlue to jest wersja z dieslem, a ja za chwilę będę jeździł takim elektrycznym. To jest drugi, ten jest bardziej spoilerowany. Ładnie to wygląda, najbardziej to mnie interesuje pozycja za kierownicą. Dzień dobry, jesteśmy na stoisku Forda. Rozmawiamy z panem Jarosławem. I chciałem się zapytać, bo za chwilę będę wsiadał, bo ja będę jeździł później, za chwilę jestem umówiony na jazdę elektrykiem. Jak lodówka wyjeżdża, dlaczego nie ma miejsca na nogi? Dlaczego nie jest podzielona i dlaczego takie ostre krawędzi tam są?
Znaczy to jest ciekawa uwaga od użytkownika, którą sobie weźmiemy pod uwagę.
Tak, i to jest bardzo...
Niedawno zmieniliśmy dostawcę lodówek
Tak.
na firmę Dometic. Natomiast jeżeli chodzi o walory użytkowe, no to na pewno warto wysłuchać opinii użytkowników.
To panu za chwilę już pokażę w środku. Zobacz, tak wygląda prawidłowa pozycja za kierownicą. Ja mam oparte plecy i sięgam dokładnie cały czas, całą odległość kierownicy mogę dotknąć. Tak. Pozycja za kierownicą jest nieprawidłowa, przyznaję. Ale Karol, mógłbyś podejść tutaj na moment? Do jednej, bo ja się muszę zawsze doczepić.
Dobra.
I teraz tak, pan Jarosław powiedział, że zmieni dostawcę lodówek. I tu jest, jak się otwiera lodówkę, tutaj nie ma miejsca na nogi i tutaj są bardzo ostre krawędzi i można bardzo łatwo, jeżeli mam tutaj nogę, bardzo łatwo ją przytrzasnąć, zarysować. To jest jedyny minus, mankament, który znalazłem w tym Fordzie, a tak to wszystko jest, moim zdaniem, wszystko jest prawidłowo. Łapka w górę.
Yeah, I have to do it a short presentation first.
Mhm.
This is the driving modes. You can switch here if you look on power mode, normal, on eco.
Yeah. Ah, power. Uh-huh.
On eco mode is not 500 horsepower anymore, it's only 450, and the speed limit is 85.
Okay. 85.
And the other one is when you're stuck in the mud.
Okay.
This is rocking. Then the differential is lock, and you give you short shocks in the clutch and just to have pass through when you are put it on drive.
Yeah. Uh-huh. To move.
Yeah, and or reverse, you have the maneuvering mode.
Okay.
Yeah, when the clutch is very, very easy. When you do parking line, so tight, yeah?
Okay. It's
Yeah, even if you push the acceleration pedal a little bit harder, it will be very smooth.
very smooth. Very smooth.
Yeah, this is the hill starter or hill hold, whatever you want. And this is the auto. You have retarder with 5 steps.
Braking with the engine. Yeah.
It's automatic on the brake pedal as well.
Okay.
When you push the brake pedal, the intarder will come. But for some reason you want to cancel it, like it's freezing outside or slippery, and you want to use only the brakes, you cancel with this button off here.
Ah, turning off. Yeah.
So when you get started,
Okay.
the cruise control, it's on the left side.
Here.
You can activate it.
Like this.
Yes, you activate it.
And
This is the adaptive cruise control when you establish the distance, yes.
distance, yeah.
And here you just accelerate
And
and decelerate and cancel. When you push the rest button, it will become, yeah.
in the middle, we will back to the previous speed, yeah?
Yes.
Okay. Ready to go?
When you're ready.
Okay. D like drive. Kierownicę bardzo łatwo czuć, ona nie chodzi za luźno, akurat tak chodzi jak hydrauliczna. Wszystko idzie płynnie. Powiem Ci, że jest potencjał tej ciężarówce. Widoczność jest bardzo dobra. Nie szarpie. Skrzynia biegów bardzo ładnie działa z pedałem gazu, nic nie szarpie. My jesteśmy z naczepą. Zaraz zobaczę, czy da rady mu z ręki zmienić bieg. Tak, wszystko działa. Nie jak w starym DAF-ie, wszystko działa. Można mu zawsze, jak zobaczę górkę, mogę sobie ją zredukować bez problemu i z odpowiednim biegiem wejść pod tą górkę. Automat. Teraz włączę, nie, automat włączyłem, bo ja wtedy jak zmieniam biegi, to przechodzi na manual. Dźwięki nie są drażniące.
When you change gears, the truck will wait you for 7 seconds in manual, then you will switch automatically in drive mode.
Yeah? Yeah.
If you put it on manual, you will be only on manual.
Oh, I don't need it. Ah.
Now we have a line when we can go out up to 50.
Okay.
So I put in the power mode just to test a little bit.
Przyspiesza C.
So now if you push slowly on the acceleration pedal, will change gear like it's in normal mode or eco mode.
Yeah. Okay.
Only if you push harder, then the power kicks in.
Okay.
13 liters engine with 2,600 Newton meters.
Okay. And this is
The torque and the full torque reached at 1,000 RPM.
okay. Oh, nice.
Yeah.
It's a Ford construction engine.
Yes, yes, yes.
And where is the manufacturing?
The factory is in Istanbul, in Turkey.
I thought so, because most of Fords I've seen it was on Turkish plates.
Yeah. So you see, change it at 1,000 RPM, even if you are in power mode, because you are gentle with the acceleration.
Oh yeah, yeah. It's very low for. It's very low. I think it's very economic.
When you push the brake, you see that it's intarder with green.
Uh-huh. Yeah, right here.
Yeah. But this is the truck decision if you use intarder or engine brake.
Oh, it depends on the load.
No, the temperature of outside.
Okay. When it's icy, it doesn't start
Yeah, we'll do a lot of only engine brake.
because it's dodgy. Yeah, dangerous.
Now you can kick. Kick.
Ah!
Now push the brake. You see, engine brake, and then retard.
Yeah. Yeah. And retarder, yeah, and is changing whatever he wants to.
So the truck is
Right or straight?
right, yeah.
No, skończyliśmy jazdę Fordem S-Maxem. Było naprawdę nieźle, powiem Ci. Kierownica tak fajnie reagowała. Ona nie szła zbyt luźno, nie szła zbyt ciężko. Biegi wybierał, nie wiem, on mówi, że to jest 13-litrowa konstrukcja Forda. Bardzo ładnie od dołu brała. Większość, cały moment obrotowy już miał przy 1000 obrotów. To było czuć, że on zmieniał biegi, do 1000 dochodził i zmieniał biegi. Zmieniał biegi bardzo równo. Nie wiem, co to jest za skrzynia biegów. To tutaj nie zobaczę. Płynnie było wszystko. I tak dosyć sztywno. Jakie on ma zawieszenie kabiny? A, udziwnione. Jest tak sztywno. Angol by powiedział, że jest sportowo. Czuć było wszystko ładnie. Ergonomia jest na bardzo wysokim poziomie. Wszystko jest pod ręką. Lodóweczka, wszystko, nic nie wadzi. Nic nie wadzi. Nikola. To jest Tesla. To jest produkowane w Istambule. Myślałem, że Ford wypuści jakiegoś bubla. Ale powiem wam, że to jest na najwyższym europejskim poziomie. Bardzo fajnie mi się tym jeździło. I jeżeli dostanę od któregoś pracodawcy takiego, na pewno nie będę rozczarowany. Także jak się podobało, łapka w górę. Jak się podobało, dajcie suba. Jak się nie podobało, komentarze są od tego. Także trzymaj się ramy, nara, do następnego odcinka.